Posłannictwo, ślepa wiara w niezmienność człowieka, granica, stałość to zasadnicze elementy Francji. Tymczasem świat idzie naprzód, komplikuje się. Prosta i jasna filozofia naskórka XVII wieku nie wystarcza już do rozwiązania problemu człowieka dzisiejszego. To, co mówi Péguy, że wszystkie telewizje, skopie i grafie nie zmieniają w istocie człowieka i że człowiek kulturalny nie umie sobie wyobrazić, co by to mogło oznaczyć, gdyby ktoś chciał prześcignąć Platona, nie jest prawdą. Być może, że już niedługo trzeba będzie prześcignąć Chrystusa, a nie Platona, po to tylko, aby żyć w jakiej takiej równowadze. Być może, że w pewnym sensie dziś setki tysięcy ludzi już codziennie w każdym z niezliczonych obozów w Europie i w Azji wyprzedza Chrystusa, aby tylko żyć. Nie wszystko zostało powiedziane, choć La Bruyère sądzi, że tak nie jest. Zestawienie tych dwóch fragmentów, Demetr i Keyserling, świadczy o tym najlepiej. Był czas, gdzie jasna i prosta filozofia XVIII wieku wystarczała, gdzie francuskie pojęcie człowieka pokryło się całkowicie z pojęciami innych, gdzie Francja zrodziła człowieka czasów współczesnych na swój obraz i podobieństwo i gdzie było mu z tym dobrze, ale dziś konflikt zamienia się w dyskusję między rodzicami i młodym pokoleniem, w którym rodzice są nieustępliwi. Cały wstęp do analizy Francji Keyserlinga uwypukla to, co od razu rzuca się w oczy, gdy patrzy na Francuzów. Francuz nie rozumie ducha. Gdyby go rozumiał, nie upodlałby go dzisiaj na każdym kroku. Rozumu nie można spodlić, bo rozum jest w człowieku, od urodzenia, która zawsze potrafi dać wszystko każdemu, a przede wszystkim głównemu klientowi, to jest mnie. Rozum dziś daje Francji wszystko, czego pragnie w całym procesie renesansu, w odkrywaniu natury i człowieka. Francja wzięła z człowieka jego najbardziej uchwytną część – rozum.
Rozwój człowieka zidentyfikowała z rozwojem rozumu. Francuski esprit, czyli duch, ma w sobie znacznie więcej pierwiastka rozumu niż gdzie indziej. I po tej linii poszedł jej rozwój, po tej linii poszła jej równowaga. Równowaga francuska, która jest nie tak bardzo równowagą ducha, co równowagą rozumu. Stworzyła tu typ człowieka, w którym rozum zabił ducha, lub wyrażając się mniej jaskrawie, typ człowieka, w którym rozum poskromił to, co reszta świata i nawet Anglosasi uważają za ducha.
To też Francja i Francuz są najbardziej zrównoważonym krajem i człowiekiem. Ta racjonalizacja, to urozumowanie wszystkiego zostało posunięte tak daleko, iż stało się irracjonalnym, dogmatycznym. Francja utknęła w irracjonalnym racjonalizmie, w credo quia absurdum, w nieskończonym wierceniu się w bardzo skończonej przestrzeni horyzontów myślowych. Popadłszy w automatyzm rozumu, w myślowy system Forda, zagrożona jest ślepotą. I istotnie, Francja coraz bardziej przestaje widzieć, coraz bardziej przestaje dostrzegać całość, coraz gorzej rozumie problem współczesnej ludzkości. Zdezorientowana ucieka w przeszłość. Elle refuse le présent. Czy świat może żyć bez niej? Nie sądzę. Jej poczucie miary, granicy, stałości i łączności nawiązywania będzie zawsze potrzebne. Ale ona uparła się, zaparła czterema nogami w swym rozumie i obraża się lub pobłażliwie uśmiecha. Patrzcie na mnie, mówi, patrzcie na mój Paryż, na moje małe miasta i na tonące w przestrzeżonym krajobrazie wsie. Gdzie znajdziecie ten spokój? To wczoraj, które tak często możecie brać za dzisiaj? Gdzie szczęście to małe i powszednie, jak chleb? Szczęście człowieka zostało lepiej rozwiązane? Gdzie człowiek potrafił być bardziej w zgodzie z otoczeniem i z samym sobą, jeśli nie u mnie? Gdzie człowiek potrafił być w ogóle bardziej człowiekiem niż tu, w tym kraju ciszy i efektownych burz? Tak, to prawda, ale ta równowaga utrzymuje się coraz trudniej, będąc wyrozumowaną jak kolaboracja, będąc w zgodzie z człowiekiem i światem pewnej epoki, dziś staje się nierozumną, teraz może wprost zabójczą. Zewnętrzne wczoraj Francji, zawsze żywe i tak czarujące, w dziedzinie myśli nie da się długo utrzymać. Grozi to niesamowitym kiksem.
Anatole France w swoich wspomnieniach z dzieciństwa, i snujących się jak mgła, może najlepiej określa to wszystko, co rzuca tu urok na każdego, kto potrafił rozpłynąć się i poddać tej atmosferze. Poznałem prawie te same odgłosy i kłopoty Paryża, które Boileau opisywał około 1660 roku na swym stryszku w Palais. Tak jak on, słyszałem i ja pianie koguta, rozdzierające świt w środku miasta. Na Faubourg Saint-Germain czułem zapach stajni, widziałem dzielnice, które zachowały swój wiejski wygląd i uroki przeszłości. Miłość przeszłości jest człowiekowi wrodzoną. Przeszłość porusza najcieńsze struny małego dziecka i starca. A jeśli poszuka się, dlaczego cała wyobraźnia ludzka, świeża lub zwiędła, smutna lub wesoła, zwraca się ku przeszłości, by wniknąć w nią z ciekawością, to odnajdzie się bez wątpienia tę prawdę, iż przeszłość jest naszą jedyną przechadzką i jedynym miejscem, w którym możemy wymknąć się naszym codziennym zmartwieniom, kłopotom, w którym możemy uciec sami przed sobą. Teraźniejszość jest jałowa i pogmatywna, przyszłość ukryta. Całe bogactwo, cały przepych, cały wdzięk świata tkwi w przeszłości.
Francja kocha przeszłość. Uczy ją kochać każdego, kto razem z nią pochyla się nad tym cichym stawem. Ale przeszłość nie może być celem samym w sobie, nie może stanowić granicy. I dziś jeszcze pieją koguty wśród porannej ciszy Montmartru, a w małych podwórkach śródmieścia gdaczą kury lub skaczą króliki. Dziś jeszcze gruby i lśniący kot drzemie na wystawie lub przechadza się majestatycznie po komisariacie policji lub po prefekturze, karmiony resztkami porcji aresztantów i zatrzymanych, siejąc w całym otoczeniu ciszę i spokój. Ale tych czarów nie można rozszerzać na wszystko. Ten czar zewnętrzny Francji daje wytchnienie i odpoczynek, jej myśl coraz bardziej niecierpliwi. Chciałoby się, by i tu Francja potrafiła pogodzić tak samo przeszłość z przyszłością, by i tu stworzyła tę czarującą kontinuę, by i tu potrafiła nawiązać. Tymczasem Francja nie chce, albo już nie może. Renan napisał swojej L'avenir de la science. Francja reprezentuje znakomicie okres analityczny, rewolucyjny, laicki, profan, a religijny ludzkości. Bardzo być może, iż pewnego dnia Francja, spełniwszy swą rolę, stanie się przeszkodą dla postępu ludzkości i zniknie, gdyż role są głęboko różne.
Ten, kto zrobił analizę, nie robi syntezy. Przepaść myślowa między światem i Francją rośnie, narasta coraz szybciej i gwałtowniej. Francja w swych wartościach myślących oddaje dziś dobrowolnie syntezę Rosji i jej komunizmowi. Ślepnie i zaślepia się. Coraz gorzej rozumie innych, coraz mniej rozumieją ją inni, szukając w niej wytchnienia zewnętrznego, jak w uzdrowisku, lecz nie znajdując wytchnienia myśli, bo jej myśl, jej pojęcia i jej człowiek już nie wystarczają. Coraz częściej myśl, duch i dusza rozbijają się tu o ślepy upór, o tę sławną niegdyś jasność, która dziś prowadzi do ciasnoty. Rozum nie może być duchem, bo rozum jest kurwą, a duch nie może być rozumem, chyba że się skurwi. Francja ślepnie, kurwi się, jeszcze pełna uroków i subtelności, jak starsza dama pachnąca paczulą, strojna i dowcipna i wolteriańska, roztacza ona swe uroki, spoglądając z pobłażliwością na szaleństwa młodych. Może ma rację. Osobiście nie zgadzam się z nią. Wiem tylko, że chęć nagłego odmłodzenia się może tu doprowadzić do wielkich nieporozumień. Te nieporozumienia zaczęły się już teraz pod odmładzającymi rządami Pétaina i pod etykietką Empire Française. Jeżeli po wojnie będzie myślała o tym Empire w ten sam sposób jak dawniej, to nie tylko Empire, ale i ona sama może się skończyć. Bo nie można odmładzać się, nie starając się równocześnie zrozumieć młodości. A Francja tego nie chce. Francja nie chce zrozumieć. Jeszcze dziś grają tu głośne echa, mylą i czarują. Myśl skłonna jest przeskakiwać z ostateczności w ostateczność. Już dość dawno napisałem raz, że Francja jest przede wszystkim krajem złudzeń optycznych. Chyba miałem rację. Obraz, forma zewnętrzna zasłaniają tu zręcznie treść. Stąd ta trudność spokojnego sądu. Francja jeszcze ciągle wytrzymuje wzrok, ale coraz gorzej spojrzenie myśli. Komu wystarczy obraz? Kto zadowala się znoszeniem objawów zewnętrznych, które tu znosi się może najłatwiej? Komu wystarczy pływanie po powierzchni tej spokojnej wody? Temu trudno zrozumieć zmiany, które odbywają się pod powierzchnią.
Wolność? Francja przeszła od swobody robienia tego, co komu się podoba, do swobody nierobienia tego wszystkiego, co bezpośrednio nie dogadza i co musi krępować, gdyż nie ma się wewnętrznej dyscypliny. Jest to wolność apatyczna, oportunistyczna, coraz mniej twórcza i nieruchawa. Wolność XVIII wieku, dostosowana do tego typu człowieka zupełnie odrębnego. Wolność ducha przede wszystkim zmieniła się tu w pewnego rodzaju niewolę ducha, spętanego ciągle tym samym, w kółko powtarzanym ideałem. Francja łudzi, odmawia mechanicznie jakiś różaniec jakiejś wolności i jakichś sloganów, pożartych przez mole, odnawia antyki i ślepnie.
9 marca 1943 roku. Wczoraj telefon od przedstawiciela rowerów Gnomhorn, iż nareszcie zdobył dla mnie dwa rowery. Czekam na nie już od września zeszłego roku. Były one moją idea fix. Nie wiem, czy dlatego, że rzeczywiście są to świetne rowery, czy też dlatego, że je bardzo trudno dostać i dlatego tak mi na nich zależało. Trudność otrzymania różnych rzeczy wytwarza zupełnie makabryczny snobizm. Zapalniczka Dunhill, rower Gnomhorn, ubranie z angielskiej wełny, papieros Gould American i tak dalej. Zabijają w człowieku teraz cały zmysł równości i bezklasowości. Śni się, żeby mieć to i to, żeby mieć coś, czego nie ma kto inny i czuć się czymś lepszym. Prawdopodobnie w tym świecie jedynie Ameryka potrafi zrównać ludzi naprawdę, bo daje im to, o czym nam się tylko śni i co ma tylko niewielu. Niedostatkiem najlepiej propaguje się klasowość. Rosja zdołała już wytworzyć prawdopodobnie gorszą klasowość niż gdziekolwiek indziej. A teraz z pagonami i dienszczykami ho, ho!
Tak łazis i pomieraj towarzyszcz. I ci zwykli towarzyszci pomierają. W każdym razie ja mam dwa rowery, jak malowanie, i uspokoiłem się na jakiś czas. Od razu rano zawiozłem opony i dętki do umówionego bistra, gdzie czekał już na mnie poczciwy mister Sepon. Te opony i dętki skupowałem już w zeszłym roku, co wcale nie było tak łatwe. Wydobyłem je dzięki pertraktacjom z taksówkarzami rowerowymi, dzięki niezlicznym spotkaniom w tajemniczych bistrach na Bouleville i innym handlom czarnowymiennym. Pasjami to lubię. <laughs> Będzie cholernie nudno, jak już będzie można wszystko kupić normalnie. Pozostanie wtedy tylko kokaina i morfina, komunizm i inne stupéfiants. Mam coś w sobie z tego Albertyna z głupawej zresztą powieści Tristan Bernard. Odprężenia prawie codzienne, spowodowane wybrnięciem z jakiejś trudnej sytuacji, potrafiły tworzyć sumę radości wcale pokaźną, powiada T. Bernard. Obecnie przy końcu każdego dnia ta suma radości bywa u mnie więcej niż pokaźna. Wieczorem przyjechałem do tego samego bistra, gdzie zastałem już nasze rowery. Marzenie! Całe z duraluminium, lekkie jak pianka, lśniące jak gabinet dentystyczny, z wspaniałymi przerzutkami na górzyste drogi. Krótko mówiąc, sen. Cieszyłem się jak dorosły. Jak dziecko, to głupie porównanie, bo dziecko na prawdziwe cieszenie jest za durne. Musiałem poczekać, aż się zrobi mrok, żeby nie przeprowadzać tej parki za dnia do hotelu, co mogłoby wywołać nieprzyjemne w skutkach komentarze lokatorów. Od razu napisaliby anonim do policji, że zajmuje się czarnym handlem. Już i tak, gdy mijam w bramie konsjerżkę, staram się tak manewrować, żeby nie zobaczyła, że mam nowe buciki od Bondara za 3000 franków.
Trzeba być bardzo ostrożnym, bo narodowe uczucie la jalousie widzi wszystko. <laughs> Konsjerżka jak sfinks leży przez cały dzień w bramie i nie daje zagadek do rozwiązywania, ponieważ ona sama stara się rozwiązywać zagadki nowych butów, nowego futra, kapelusza lub ubrania wchodzących i wychodzących lokatorów. I aby nie wysilać się zbytnio, każdą zagadkę rozwiązuje jednakowo. Il fait du marché noir. Na szczęście nasi patroni w hotelu są mniej ciekawi i nie lubią konsjerżki. To też w naszym hotelu panuje atmosfera zaufania i szczerości. Nasz sąsiad naprzeciwko ma w swoim pokoju cały sklep spożywczy. Wszyscy słuchają komunikatów londyńskich na głos, na niezarejestrowanych aparatach. Ktoś tam czasem się prześpi, komu niespecjalnie zależy na dokładnym legitymowaniu się. A wreszcie mieszkający tu dwaj policjanci są de chic type, to znaczy tacy, co widząc podrobione papiery, mrugają okiem i mówią, oddając je wytwornie: świetnie podrobione. Rowery kupiłem teraz nie na to, aby na nich jeździć, lecz żeby je mieć. Przeznaczam je na podróż po Francji, po wojnie. Umówiłem się więc z patronem, że mi je przechowa w piwnicy. Wieczorem wprowadziłem je do hotelu od tyłu, od Avenue Daumesnil. Po czym szybko, jeden po drugim, wyniosłem do pokoju. Miałem ochotę tańczyć, patrząc na te cacka. Rozłożyłem od razu na stole mapę Francji i zacząłem tyczyć przyszłą trasę. W ciasnym pokoju, zawalonym dwoma rowerami, leżałem nad stołem i wykrzykiwałem różne magiczne nazwy. Bretania! Potem na wschód. Po brzeg Atlantyku aż do Bordeaux nie jest ciekawy. Zawadzamy o Massif Central, potem prosto na Biarritz. Po Biarritz Pireneje. Basia przypomina mi, że zapomniałem o zamkach nad Loarą, ale że tymczasem nie można chodzić po pokoju.
Z żalem pozdejmowałem koła, ułożyłem to jakoś w kącie i byłem rozgorączkowany. Basia spoglądała na mnie z pełnym czułości uśmiechem, jak na swojego 10-letniego synka. Zapytała mnie nawet, czy mam zamiar spać z tymi rowerami. Albertyn z powieści T. Bernard podszepnął mi, że miałbym ochotę.
13 marca 1943 roku.
Rowery starannie poobwijane jak drogocenne mumie spoczęły w sarkofagu piwnicy. Przy tej sposobności patron schował swoje nowe opony samochodowe. Teraz tak ciągle. Coś się kupi ukradkiem, coś się chowa w milczeniu. Każdy ma milion tajemnic i wszystko ma niesłychaną wartość. Ta wartość absolutnie wszystkiego też ma swój urok, pod warunkiem, że urok za długo nie potrwa. Nieraz siadam w fotelu, odkładam książkę i robię inwentarz, błądząc wzrokiem po pokoju, który jest jak gdyby nigdy nic. A tu tymczasem tam na górze są 3 pary zelówek. Dałem po 100 franków za parę. Teraz już na pewno warte są 150 franków. Pod łóżkiem jest 10 kilo cukru. Płaciłem po 150 za kilo. Teraz trzeba już dać 220 i nic taniej. W walizce pod łóżkiem są jeszcze angielskie konserwy, to te z Dunkierki jeszcze historyczne. Farmerzy zakopywali je i potem sprzedawali. Dałem po 40 franków za puszkę. Teraz i za 200 nie znajdzie. Ach, te ryby w oliwie. W innej walizce jest futro Basi. Kupowaliśmy je w zeszłym roku w lecie u André Bruna. Te 3 nowe walizki obciągane pergaminem to już na wyjazd do jakiegoś rezerwatu wolności. Były drogie, ale dziś za byle co oklejone marmurkowym papierem trzeba dać 500 albo 600 franków. Figlarnie spoglądam za szafę. Dwie nowe opony rowerowe na zapas, a nad nimi w tajemniczym mroku wisi otyła szynka w wieńcu suchej kiełbasy. Przebijam okiem ścianę do kuchenki i taplam się w garku z masłem i ze smalcem. Same rozkosze. Wobec tego wbijam się głębiej w fotel, otwieram Hegla, którego nie mogę skończyć i pewnie nigdy nie skończę, i czytam.
To rzadka masturbacja umysłowa. Przerywam i myślę, że przyjemnie jest mieć, coś mieć do cholery i w razie czego móc mieć więcej. I dlatego myślę coraz częściej o wyjeździe z Europy. Bo tu ludzie tak są zajęci myśleniem o tym, żeby przyszłe pokolenia coś miały, że ciągle te obecne nic nie mają. André Siegfried w swoim świetnym studiu Qu'est-ce l'Amérique pisze: w Europie, gdzie marża możliwości stała się bardziej ciasna, na pewno jest trudniej produkować nowe bogactwa, aniżeli dzielić się bogactwami istniejącymi. Tak przynajmniej wyobraża sobie ten problem szeroki ogół. Stąd dwie pokusy europejskie charakteryzujące nasze stare kraje. Z jednej strony nacjonalizm, to znaczy podbój i podział terytoriów, z drugiej strony rewolucja, to znaczy podział lub pokusa podziału bogactw. Czyż nie jest to widok, który stwierdzamy wokół nas? Jeszcze jaki widoczek? I do tego doszły teraz jeszcze ideologie jedyne i prawdziwe. Wymyśla się tyle szczepionek, a nie można wymyślić żadnej szczepionki antyideologicznej i antynacjonalistycznej. I mówi się potem, że żyjemy w wieku postępu. Jakaś przyszła Liga Narodów powinna cały swój wysiłek skoncentrować na wynalezieniu gazu antyideologicznego. I jak tylko w jakimś kraju zaczną wznosić się niebezpieczne miazmaty nacjonalistyczne czy ideologiczne, trzask! Kilka bomb z gazem przyjemnie pachnącym. Na zapach proponuję Chanel 5. Wszyscy mężczyźni rozejdą się od razu w poszukiwaniu czegoś do łóżka, młodzi zaczną marzyć o miłości i będzie spokój. Zamiast jakiejś moralności czy etyki uczyno nas idealizmu. Cały ten idealizm, a raczej ideologizm ludzi nie wychowuje się, ich się tresuje w ideologiach. Wzbudza we mnie ostatnio jakiś huragan protestu. Kiedyś pęknę. Tymczasem staram się trochę uczyć. Pojęcie ludzkie przechodzi w jakiejś ciemnocie nas wychowano. I te prawdy przez wielkie P, które mogą stanowić ciekawy materiał antykwaryczny, były i są nam podawane bezustannie jako żywa i naukowa nowość. I to wszystko do pustych brzuchów. Jak się jest głodnym, to łyka się byle co, nawet ideologię. W Paryżu panuje obecnie psychoza wylądowania. Już z godziny na godzinę oczekuje się debarquement. Tajne gazetki zachęcają do ucieczki tych wszystkich, którzy mogą być wysłani na pracę do Niemiec. Uciekajcie na wieś, ukrywajcie się, nie bójcie się narazić na życie nielegalne, bo godzina wyzwolenia zbliża się. Paryż huczy on dit.
Tymczasem jest to znowu sezonowa ofensywa propagandy angielskiej. Jakoś w żaden sposób nie widzę tego lądowania, szczególnie we Francji. Jeszcze za wcześnie, co noc piekielna strzelanina, bo Anglicy lecą na Włochy przez Paryż. Amerykanie posprzeczali się z Rosjanami, bo Rosjanie zupełnie nie publikują danych odnoszących się do pomocy amerykańskiej i Amerykanów to gniewa. Chcieliby, żeby Stalin robił im w Rosji taką propagandę, jaką oni robią Stalinowi. Naiwni.